Dzień dobry. No i kolejna nowość w naszej ofercie i fajna, taka z pazurem, Porsche Macan z 2019 roku, natomiast w najmocniejszej wersji, w jakiej Macana mogliście zamówić, już szybszego nie było. To jest Macan Turbo z silnikiem 2.9 o mocy 440 koni z pakietem Sport Chrono. Do setki 4,3 sekundy. Jeżeli chodzi o Porszaki w wersji SUV, no to niewiele już było samochodów, które dają taką frajdę z jazdy jak ten mały Harpagan, bo tutaj podczas jazdy, wybaczcie za kolokwializm, Micha cieszy się od ucha do ucha cały czas. Naprawdę fabryka adrenaliny i pozytywnych emocji. Bardzo fajny samochód. Krajowy, jeden właściciel, skonfigurowany był na 530 tysięcy złotych. Jest bezwypadkowy, jest bezszkodowy. 2019 rok produkcji. No i słuchajcie, najważniejsze, ma 44 tysiące kilometrów przebiegu. Tylko 44. Auto jest dosłownie jak nowe. Taka bardziej weekendowa zabawka. Utrzymany absolutnie wzorowo. Z pięknymi kołami. 21 cali. Wnętrze całe w czerni, również jest bogato wyposażone z nagłośnieniem Bose, z panoramicznym szklanym dachem. Deska rozdzielcza obszyta miękką skórą. Aktywny tempomat. Fotele GTS regulowane elektrycznie w 18 kierunkach. Listwy karbonowe wnętrza. Fotele są wentylowane, ogrzewane. Pakiet Sport Chrono i wszystko tutaj krzyczy, że ma 44 tysiące kilometrów przebiegu. Zobaczcie na te fotele. Wzorowy samochód. Wzorowy. Macan Turbo. 44 tysiące przejechane. To co? Odpalimy? Pokażę Wam jeszcze, jak fajnie to reaguje na gaz. Kurczę, bardzo fajne auto. Macany generalnie GTS Turbo zawsze mi się kojarzą z taką mega frajdą z jazdy. Z adrenaliną też, ale przede wszystkim z przyjemnością z jazdy. One dają jej niezwykłą ilość. No i posłuchajcie, jak fajnie. Oczywiście mamy również regulowany układ wydechowy, asystent pasa ruchu. Bardzo bogate wyposażenie, ale posłuchajcie, jak fajnie gada ten samochód i jak reaguje na gaz. <laughs> A przypominam, że jesteśmy na postoju, więc on ma rev limitera dopiero w trakcie jazdy pokazuje prawdziwe różki z głowy. Mega fura. No i jak nowa. I pamiętajcie, że niestety takich Macanów, i to nie jest slogan, no już nie będzie, bo zakończyła się produkcja spalinowego Macana.
Ja już nawet nie mówię o silnikach 2.0, a tutaj mamy przecież 2.9, 440 koni. Genialny samochód. Reflektory matrycowe PDLS+. Krajowy, bezwypadkowy, z przebiegiem 44 tysiące kilometrów i w ofercie pojawi się już niebawem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Czołem!